No dobra, trochę rozczarowany. Weszłem tutaj na górę. Wejście zamurowane jest tutaj. Tu mamy kominek wentylacyjny. Zauważyłem, że coś znajduje się po prawej stronie tej górki. No już tam podchodzę, już schodzę. Oj, oj, chyba będzie otwarte. Chyba, chyba dostaniemy się do środka. A, a jednak tak. No dobra, patrzcie, jednak poszczęściło mi się. Pokazuję wam to. Oglądam sam dla siebie. No mamy schron, mamy schron. Oczywiście standardowo. No witam wszystkich serdecznie. No dzisiaj jesteśmy w lesie. Znowu w lesie, ale w lesie między Woźnikami a Kaletami. To będziemy poszukiwać pozostałości po bazie czternastego Dywizjonu Rakietowego Obrony Powietrznej. To, co po nim zostało, po byłej jednostce. No, znajdujemy się przy byłych koszarach. Koszary były w tych budynkach, które tutaj są. Obecnie jest tu jakaś firma prywatna. Nie wiem do końca kto, co, po co, dlaczego. Zobaczcie, zachowały się tutaj stare betonowe słupy z drutem kolczastym, a tutaj był wjazd na jednostkę, relikt starego szlabanu. No powiem wam, całkiem fajnie zachowany, choć mocno skorodowany. No tutaj za murem znajduje się taki kopiec, widać tam u góry był właz, wszystko roztrzaskane mocno. No na sto procent zbiornik na wodę. Budynki koszarowe, widniejące tam też w oddali. No nie chcę tam podchodzić też dalej, tutaj główna brama wjazdowa do koszar. Ale tam w oddali znajdował się magazyn, też obecnie jakaś firma prywatna, stoi tam betoniarka, dlatego nie zbliżam się. Nie będę robił, jak to się mówi, rumoru niepotrzebnie. Ja tu jestem tylko gościnnie, nakręcić film dla was, no i dla siebie, pokazać wam to wszystko. Kolejny budynek, ale tym razem ten magazyn był tutaj z lewej. Kolejny jest z prawej właśnie, były magazyn. To był magazyn rakiet. No obecnie też jakaś firma ten teren zajmuje. Trzymano tam rakiety. No do jednostki, obok jednostki, przez jednostkę prowadzi taka droga ze starych płyt betonowych.
No, czternasty Dywizjon Ogniowy Artylerii Rakietowej, który, która tutaj była. W tej jednostce, która jest tutaj po lewej stronie, no wszystko zostało, no powstało, zostało założone, wybudowane, no całe, całe, całe te tereny wojskowe w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym. Trwało to no, dobrych parę lat. I następnie, na szczęście, następnie zostało to wszystko niezniszczone, niezburzone, tylko przejęły to ręce prywatne, że można jeszcze oko nacieszyć budynkami byłej jednostki wojskowej, bo powiem wam, byłem w Bukownie koło Olkusza. Też stacjonowała tam właśnie jednostka rakietowa. Kompletnie nic się tam nie zachowało. Jeden, jedyny budynek, też przekształcony chyba na dom pomocy społecznej, a reszta została rozebrana, zniszczona i śladu po niej nie ma. Tutaj jest przeciwnie. No jednostka, która się tutaj znajduje, no przestała istnieć w roku dwa tysiące jedenastym. No podążam dalej w głąb lasu. Opuściłem już zabudowania byłych koszar, magazynów i tym podobnie. Idę dalej, bo ponoć jeszcze po jednostce zostały tutaj jakieś inne relikty. Zobaczymy, co uda się odnaleźć. W oddali tu w lesie pomału widać takie obwałowanie ziemne. Niebawem tam podejdę, zobaczymy, co to jest. No tak podeszłem bliżej, oglądam to obwałowanie. Coś mi to przypomina. Za chwilę wam o tym powiem, jak się upewnię na sto procent. Nie chciałbym tu szczelić po prostu z powietrza dziwnego tekstu, ale najprawdopodobniej mam rację. Jeżeli jeszcze gdzieś znajduje się taka górka w okolicy, to wam za chwilę powiem, o co chodzi. No teraz już mam stuprocentową pewność, już mogę o tym powiedzieć. W tym miejscu stały wyrzutnie rakiet z rakietami. W tej podkowie, w tej górze. Wejdziemy wyżej. Zobaczycie to lepiej z powietrza. Tutaj stały rakiety. Jedna po tej stronie, a druga po przeciwległej.
Teren wokół robi się podmokły. Jakiś mały potok. A my udajemy się tam. Widać tam kolejne wały nasypy ziemne. No kolejny punkt, w którym stały rakiety. Wszystko otoczone wałami, doprowadzające do takiego stożka, który jest tam u góry. Praktycznie, praktycznie gdzie się nie popatrzy, widać te kopce. Kopce oznaczające miejsca, w których stały właśnie rakiety, rakietnice. Tak idę, idę lasem. Zerknijcie na to, jakieś talerze poustawiane przy sośnie. Tutaj kolejne stanowisko rakietowe. Taka podkowa obecnie biegnie tędy, leśna polna droga. No kolejny ślad po jednostce wojskowej. Zobaczcie, nie wiem, czy to jest włas, studzienka kanalizacyjna, o co tu chodzi. Pomalowane na zielono. Na dodatek, tu po prawej stronie największy ze sztucznych kopców, jaki tutaj się znajduje. No nie wiem, co jest na górze albo za nim. No niebawem tam wejdę, zobaczymy. No jestem już na szczycie, weszłem tutaj do samej góry. Tu jakieś zapadlisko. Powiem wam, chyba stanowisko największej rakiety, jaka tu stała, z tego co się nie mylę. Naprawdę po drugiej stronie też mamy kopce. Teren, no ogromny, ogromny. Jakby na to patrzeć, tak gdzieś to z siedemdziesiąt metrów na siedemdziesiąt. Naprawdę kawał, kawał, kawał rakiety tu stało. Co jeszcze spotkamy w tym terenie, sam nie wiem, bo jestem tu pierwszy raz. No i znowu coś znalazłem. Zerknijcie na to. Siatka maskująca. Siatka maskująca. Wojskowa siatka maskująca. A właściwie to, co po niej zostało. No zeszłem na dół, zeszłem na dół stamtąd, no może tego nie widać, to jest za, za tymi modrzewiami. Tu jest ta podkowa, o której wam mówię, ogromna, po prostu potężnych rozmiarów. Tutaj widać była droga dojazdowa do tej wyrzutni rakietowej. Nieopodal, po prawej stronie znajduje się taki mały stawik. Za stawikiem w lesie kolejne umocnienia. Najprawdopodobniej, no podejdę tam bliżej, pokażę wam to. Tak jak mówię, najprawdopodobniej, bo terenu nie znam. Stały tutaj mniejsze wyrzutnie rakiet. Jeszcze trochę i będziemy na miejscu. Powiem wam, szukam nawet najmniejszego szczegółu w terenie, który jest związany z byłą jednostką wojskową. Dokładnie. Tutaj stała rakieta w tym okręgu.
Przed chwilą z gleby podniosłem taką blaszkę, powiem wam, nawet ciężka, nawet ciężka. Była w tym miejscu, jak widać. Oddaję, oddaję je tam, gdzie było. No idę krążyć i szukać dalej. Zobaczymy, co jeszcze przed nami. No bardzo ta okolica ciekawa, interesująca, powiem wam. Przyszedłem stamtąd, przed chwilą pokazywałem wam stawik. Tu mamy, wiadomo, pozycję tej potężnej rakiety. Kolejny stawik znajduje się w tym miejscu, jest o wiele większy. Zobaczcie, jaki malowniczy. No widzę, że jest tutaj rów melioracyjny, a tutaj stara rura po jednostce wojskowej, która odprowadzała przez tą drogę. Najprawdopodobniej w tym miejscu była droga, a raczej na sto procent przebiegała tędy. No przedzieram się dalej. No i powiem wam, chyba słowo stawik jest tu popularne. Kolejny, trzeci przede mną. Nie wiem, czy to wszystko nie powstało tutaj celowo, gdy stacjonowali tutaj żołnierze. Wszystko łączone melioracją, starą melioracją. Teren jest bardzo mocno bagienny, podmokły, a więc wystarczy trochę podkopać i mamy wodę, która nie wsiąka. No zauważyłem w oddali coś ciekawego. Powiem wam, pierwsze kopczyki, które posiadają jakieś betony. Betony, właśnie betony. Podchodzę bliżej, zobaczymy, co to za betony. Pierwszy z nich tutaj. Nie wiem, do czego miał służyć. Już zerknę, a już wszystko chyba wiem. Widzę ten otwór. No tak. No to mamy pierwszy podziemny schron. Otwór wlotowy znajduje się tutaj. Zgadza się. Zgadza się, ale mamy niespodziankę. Został zamurowany, a szkoda. Pokazywałem wam niedawno taki beton z farbą zieloną. Tu jest też farba zielona. Tutaj jest wejście do schronu. No niestety obecnie nie da rady. No dobra, trochę rozczarowany. Weszłem tutaj na górę. Wejście zamurowane jest tutaj. Tu mamy kominek wentylacyjny. Zauważyłem, że coś znajduje się po prawej stronie tej górki. No już tam podchodzę, już schodzę. Oj, oj, chyba będzie otwarte. Chyba, chyba dostaniemy się do środka. A, a jednak tak. No dobra, patrzcie, jednak poszczęściło mi się. Pokazuję wam to. Oglądam sam dla siebie. No mamy schron, mamy schron.
Oczywiście standardowo w samochodzie zostawiłem latarkę. Nie wiem, co jest pode mną, dlatego delikatnie deptam. Nie chciałem wpaść do jakiejś studzienki, która tutaj się gdzieś znajduje, ale moje oczy powoli się przyzwyczajają i nie wpadnę do żadnej studzienki. Zobaczcie, zachowały się takie metalowe cuda. Tutaj rura, tutaj taki stojak, stara butelka Coca-Cola, proszę bardzo. Już się takich nie produkuje. Przed chwilą stałem tam u góry. Powiem wam, chłodno tu i przyjemnie, a na zewnątrz około plus piętnaście. No tutaj przeczuwam, że tak jak w jaskini. Nie wiem, czy to dobrze widać. Tutaj były zamontowane drzwi. Widać, schron był przelotowy. Najprawdopodobniej służył temu, gdy strzelano w pobliżu z rakiet. Chowano się tutaj do środka. No ja powoli będę kończył mój materiał na dziś z byłej jednostki wojsk rakietowych. No jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Chcecie więcej moich materiałów, subskrybujcie mój kanał. Za co serdecznie dziękuję. Zapraszam do moich archiwów na kanale, jak i filmów, które niebawem powstaną. Do usłyszenia.